Dawaj. Pomachaj ładnie.
Yeah. Skok do gorącej wody to jest to.
Muszę otworzyć, żeby był dźwięk. Jesteśmy właśnie pośrodku niczego. Znaczy się dookoła jest magma, jest krater wulkanu. W ogóle to jesteśmy na Islandii, jakby ktoś nie wiedział. I w tym momencie znajdujemy się w rowie tektonicznym. O kurde, o, uff, dobra, do którego właśnie schodzę.
Oh, oh, oh. I prefer the lights out, even though it's just for you. I know now there's nothing I can hide from you, but I'll do it for you. It's so wrong together. It's so wrong forever. It's so wrong together. It's so wrong. Been my dream for so long, I can barely contain this flash of lightning. I know now I was blinded. It had barely begun.